Cześć wszystkim, witam się z wami na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będę opowiadać wam o seriach książek, które zamierzam dokończyć i te, które zamierzam zapewne kiedyś przeczytać. Więc już bez przedłużania, żeby odcinek nie trwał aż tak długo, kanał możecie zasubskrybować, możecie zostawiać lajki, nie zapomnijcie pisać komentarzy i wpadajcie również na Instagrama World of Goods Books. To by było na tyle, jeśli chodzi o wstęp. Zapraszam do oglądania tego odcinka. Szóstka Wron Leigh Bardugo. Jest to pierwszy tom dwóch tomów części, bo ta książka jakby składa się z dwóch części. Tutaj jest Królestwo Kanciarzy jako drugi tom, to jest pierwszy tom właśnie tej dylogii, bodajże tak to się mówi. W każdym razie, jeśli chodzi o tą książkę, no to ja w sumie zamierzam je kiedyś zacząć, zamówiłem, no to zapewne kiedyś zacznę. Chyba te książki były kiedyś popularne, ja ogólnie ich nie czytałem, coś tam mniej więcej wiem, że opowiada ta książka o losach sześciu przestępców. Ponoć dobre książki, okaże się, jak mi się te książki spodobają i jest to po prostu dylogia, którą zamierzam zapewne kiedyś zacząć. Niby Noc Jaya Kristoffa to jest ogólnie jakby trylogia, potem jest jakby Bożogrobie i Bezświt bodajże, z tego co pamiętam, <laughs> jeśli się nie mylę, możecie mi pisać w komentarzach. I w każdym razie tą serię zamierzam zacząć, tą trylogię zamierzam zacząć. Ogółem zbytnio nie wiem, o czym jest ta książka. Jest to fantastyka, z tego co wiem, bodajże dla starszych czytelników, ponoć jest dosyć jakby brutalna, więc jest dla starszych. No i zamierzam właśnie kiedyś tą trylogię zacząć czytać. Mam na razie pierwszy tom, nie mam dwóch pozostałych, ale pierwszy tom przeczytam i to w sumie zadecyduje, czy sięgnę po dalsze tomy tej serii. Fantastyczne zwierzęta, J K Rowling. Jakby potem jest y, jakby drugi tom i nie wiem, czy właśnie powstaną dalsze tomy, ale nie mam pewności. W każdym razie na razie jest to dylogia, można tak powiedzieć. Jakby drugi tom to Zbrodnie Grindelwalda, a to są Fantastyczne zwierzęta i jak je znaleźć. Filmy, z tego co wiem, to właśnie są. Ogółem jakby jak przeczytałem już Harry'ego Pottera i Przeklęte Dziecko w sumie też, to myślę, że wtedy wezmę się właśnie za te książki. Nie wiem, kiedy to zastąpi, ale myślę, że nawet może nagram odcinek z czytania tych książek, jak oceniam te książki. Jakby książki są pisane stylem takim, że będzie się je czytać dosyć szybko, bo jakby są podzielone bodajże na jakieś sceny, z tego co widzicie. I w każdym razie książki będzie się czytać, myślę, że nawet w miarę szybko. To są ponoć dzieje, które się działy właśnie chyba przed Hogwartem, z tego co się nie mylę. I tyle. Harry Potter i Książę Półkrwi. No to jest to po prostu książka, którą aktualnie czytam, jak widzicie. Zacząłem czytać tą książkę i chcę skończyć po prostu całą serię o Harry Potterze. To jest szósty tom, jest siedem tomów. Potem prawdopodobnie jakby przeczytam jeszcze Przeklęte Dziecko.
No i ogółem, co mogę powiedzieć o tej książce? Na razie trochę odbiega od reszty, ale w sumie chciałbym skończyć tą serię. Mimo że znam w sumie, z tego co pamiętam, jakieś tam spoilery, w sumie może i niewielkie, ale jakieś tam znam spoilery, to w każdym razie i tak chcę dokończyć tą serię, chcę zobaczyć, jak potoczą się po prostu dalsze losy Harry'ego, Hogwartu, jego przyjaciół i jak się potoczą po prostu dalsze losy tej książki. Okaże się, czy to będzie najlepszy tom serii i czy siódmy tom będzie również najlepszym tomem serii. The Burning God Rebeki F. Kuang. Jest to trzeci tom Wojny Makowej, jak widzicie mam dwa tomy po polsku Wojny Makowej właśnie. I jak wyjdzie trzeci tom w Polsce, to chcę dokończyć tą serię. I ja mam odczucia do tej serii takie, że po prostu pierwszy tom jakby nic zachwycającego, ale jednak nie jest to aż taki zły tom. Ja tej książce, z tego co pamiętam, dałem cztery i pół gwiazdki bodajże na Instagramie. W każdym razie myślę, że teraz dałbym cztery gwiazdki. Niestety drugi tom myślałem, że otrzyma lepszą ocenę, a okazało się, że po prostu drugi tom dostał ode mnie trzy i dwadzieścia pięć na pięć gwiazdek, czyli dosyć słaba ocena jak na tą książkę. Mnie się ta książka w sumie dosyć średniawo podobała, jakby zakończenie mnie zbytnio nie usatysfakcjonowało. Jakby ta książka to jest po prostu ratunek dla całej tej trylogii. Mam nadzieję, że ta książka po, po prostu przebije wszystkie pozostałe dwa tomy Wojny Makowej. Wiedźmin Miecz Przeznaczenia Andrzeja Sapkowskiego. Ja Wiedźmina przeczytałem pierwszy tom, to jest jakby drugi tom i w sumie chcę dokończyć całą serię, całą sagę, można tak powiedzieć, o Wiedźminie. Bo ogólnie, jak widzicie, ta seria składa się z ośmiu tomów, znaczy sezon burz to jest ponoć tom jakiś dodatkowy, ale i tak przeczytam. W każdym razie, jeśli chodzi o Wiedźmina, to nie jest jakieś odkrycie roku, ale jest książka pisana dosyć oryginalnym stylem pisania. Trochę nietypowa, trochę odbiegająca od innych książek, od fantastyk nawet w sumie myślę, odbiegająca od innych książek trochę. Też była, była pisana w sumie dosyć dawno temu, z tego co wiem. Te wydania są jakby jedne z nowszych, jeszcze nowsze od tych wydań są te, co mają po prostu takie, wiecie, czarne okładki i właśnie na nich y, pisze właśnie poziomo napis Wiedźmin, takie literki się układają w napis Wiedźmin i w każdym razie jest to seria, którą myślę, że będę kontynuować. Następną książką, jaką Wam pokażę, to jest trylogia Mrocznej Moskwy autorstwa, jakiego to jest książka autorstwa? Y, Pola Li- Lindera Engströma Kam- i Kamili Krape. Nie wiem, jak to się czyta, sorry. Ale ogółem jest to trylogia. Zamówiłem ją kiedyś na oczytani kropka p l, bodajże była za siedemnaście złotych, więc się opłacało. Jakoś w sumie mnie aż tak do tej trylogii nie ciągnie, ale myślę, że kiedyś ją przeczytam. Pamiętam, że w opisie pisało właśnie, że jest tutaj pokazany wstrząsający obraz Moskwy za czasów panowania Putina, więc nie wiem, czy ta książka będzie mocna, czy nie, ale kiedyś patrzyłem i zniechęciło mnie to trochę, że ta książka ma dosyć mały druk, ale może przeczytam tą trylogię, raczej przeczytam. Tylko pytanie brzmi, kiedy się za nią wezmę, bo nie wiem, kiedy się za tą trylogię wezmę.
No i co? Raczej ją przeczytam, okaże się, czy jest dobra, czy nie. W sumie wydaje mi się, że jest to dosyć mało popularna trylogia, praktycznie nie rzuciło mi się okiem, żebym słyszał gdzieś o tej trylogii. Piszcie mi, czy wyczytaliście tą trylogię, czy słyszeliście o tej trylogii. Ja być może ją zacznę, ale nie wiem kiedy. Bractwo Pierścienia Tolkiena. Jest to jakby pierwszy tom Władca Pierścieni. Władcy Pierścieni znaczy się. I myślę, że pierw zamówię sobie w ilustrowanym wydaniu Hobbita, zanim wezmę się po prostu za tą książkę. Bo w sumie chcę zacząć Hobbita, potem przeczytam może tą książkę i to zadecyduje, czy kupię jakby dalsze tomy tej trylogii, bo to jest ogółem trylogia, potem są jakby dwie wieże i Powrót Króla bodajże, z tego co pamiętam, albo na odwrót, możecie poprawiać mnie w komentarzach. W każdym razie, jeśli chodzi o Bractwo Pierścienia, no to po prostu ja jeszcze tego nie czytałem, ja jeszcze tego nie znam. Czy przeczytam tą książkę, to myślę, że może ją przeczytam, raczej tak. I jak ją przeczytam, to po prostu zdecyduję, czy kupię drugi tom. Co mnie zniechęca trochę do czytania tej książki, to jest po prostu to, że no ten druk po prostu trochę boli w oczy, chociaż aż taki zły nie jest, ale jakby jest tutaj jednak dużo tekstu na stronie. Okaże się, czy książka będzie dobra. A tak na razie to jakoś mnie nie ciągnie do tej książki, nie wiem się kiedy, nie wiem kiedy się za tą książkę zabiorę. Możecie mi pisać, jakie wy macie odczucia na temat Bractwa Pierścienia, czy wam się ta książka podoba, czy cała ta trylogia się wam podoba, bo w sumie jest to raczej dosyć popularna seria, więc piszcie mi, jakie macie odczucia na temat tej trylogii. Duna Franka Herberta. Jest to seria, która składa się bodajże z sześciu tomów. Jeśli chodzi o tą serię, to ja mam pierwszy tom Duny, na razie jeszcze nie przeczytałem tego tomu. Ogółem widziałem też, że ma wyjść jakby film w kinie. Znaczy, jeśli chodzi o film, to film miał już wyjść jakby w tamtym roku, gdzieś w grudniu, a premiera zostaje przesunięta na gdzieś końcówkę tego roku, trzeci kwartał albo czwarty kwartał, dokładnie nie pamiętam, ale chyba czwarty kwartał. W każdym razie, żeby nie odchodzić zbytnio od tematu, no to ja jeszcze Dune nie czytałem, ponoć jest to jakieś science fiction, trochę bardziej skomplikowane, jakby mosiężne trochę, że tak powiem. No i co, tradycyjnie jakby zniechęca mnie minimalnie jakby druk, bo jak widzicie, druk jest po prostu taki. Będzie tu raczej dużo opisów, nie jest to literatura ponoć łatwa. Jeśli chodzi o tą książkę, nie wiem, kiedy się właśnie za nią zabiorę. Możecie mi pisać, czy polecacie czytać Dune. Sorry za przedstawienie kadru, jak mogliście zauważyć, teraz już jest jakby git, więc jakby już pokazuję dalsze książki, już ostatnie. I te książki kupiłem w sumie dosyć niedawno, jest to trylogia Remigiusza Mroza, nie wiem, czy będzie jakby czwarty tom. I w każdym razie jest tutaj mowa o tejże serii, którą pewnie dobrze znacie. Listy zza grobu, Głosy z zaświatów i Szepty spoza nicości. Trylogia Remigiusza Mroza. Jeśli chodzi o tą serię, ja nie wiem, kiedy ja się za nią zabiorę.
Bo ogólnie z Remigiuszem Mrozem to jest tak, że po prostu czytałem jakby tego autora Osiedle Żniw i była to spoka książka. Teraz aktualnie czytam Remigiusza Mroza inną książkę, i mianowicie czytam W cieniu prawa, która jest no dosyć taka średnia w porównaniu do tej książki, która była po prostu ok, mianowicie chodzi mi tutaj o Osiedle Żniw. No i to W cieniu prawa jest no dosyć takie ok, takie średniawe w sumie jak na razie. Może akcja się jeszcze ciekawie rozkręci, może będą jakieś niedowierzania i szoki. I żeby już nie odchodzić zbytnio od tematu, no to nie wiem, kiedy wezmę się za tą serię, ale wydaje mi się w sumie, że ją przeczytam. Mam nadzieję, że będzie napisana przyjemnie i fajnie, tak jak to było w przypadku Osiedla Żniw. Piszcie mi, czytaliście tą serię i czy, czy polecacie czytać tą serię. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Piszcie mi, jakie wy serie planujecie dokończyć, jakie serie planujecie zacząć. Żeby już dłużej nie przedłużać tego odcinka, nie zapomnijcie wpadać na Instagrama World of Goods Books, a ja się z wami żegnam do następnego odcinka i cześć!